Rzeczywiście może kilka słów tylko. Znajduję się w tym gronie, że tak
Dobrze rozumiem, tak.
nie wiem, chyba nie jest lepiej. Znajduję się w tym gronie jako element obcy klasowo. Tutaj mamy pisarzy, jestem przedstawicielem burżuazji, jestem osobą, której udało się, jak to się mówi fachowo, zakumulować kapitał i taki przyszedł moment, w którym już jakiś czas temu nastał, żeby, żeby się tym, tym dzielić i wspierać te inicjatywy, które są, są tego godne. Z Józefem Mackiewiczem jako autorem, bo już właśnie wtedy umierał, kiedy, kiedy, kiedy przeczytałem jego, jego pierwszą książkę, to już tam nie trzeba głośno mówić, gdzieś właśnie osiemdziesiąty trzeci, czwarty rok. I, no i później, później przyszły, przyszły kolejne. Jestem pod wrażeniem nie tylko jego prozy literackiej, ale również jego, jego publicystyki politycznej. No a, a motto tylko prawda jest ciekawa, wydaje mi się bardzo, bardzo istotnym drogowskazem. To dziękuję bardzo.
Ja również.